mister Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam wszystkich. Oczywiście na początku chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze. No a w dzisiejszym materiale podsumujemy sobie najciekawsze wydarzenia z ostatnich dni. No tutaj przede wszystkim wydarzeniem tygodnia była inauguracja Donalda Trumpa na starego, nowego czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Także oczywiście na początku cały świat obserwował tą inaugurację, natomiast chwilę później Donald Trump przeszedł do podpisania kilkunastu executive orders, czyli rozporządzeń, które wydał zaraz po rozpoczęciu swojej prezydentury. Także w tym materiale przede wszystkim spojrzymy na to, jak wpłynęły one na rynek kryptowalut oraz powiemy sobie o przede wszystkim o tym, co już zostało dokonane oraz co ma się dokonać w ciągu najbliższych tygodni. Nie zabraknie również pozytywnych informacji, które powoli spływają do nas odnośnie rynku kryptowalut, a w kolejnej części materiału oczywiście zajrzymy również do top sto, sprawdzimy, które projekty radziły sobie najlepiej na przestrzeni ostatniego tygodnia. Oprócz tego nieco szerzej powiemy zarówno o Bitcoinie, jak i o Ethereum, które oczywiście w ostatnim czasie radzi sobie dosyć średnio. Natomiast w związku ze zmianą władzy w Stanach Zjednoczonych wygląda na to, że pojawił się pewien promyk nadziei, no i najbliższe tygodnie powinny być dla Ethereum znacznie lepsze. Także jeżeli jesteście ciekawi takiego szybkiego podsumowania najciekawszych wydarzeń z rynku kryptowalut, no to łapa w górę i zapraszam do oglądania. A na sam koniec tego materiału przejdziemy również do projektu Portfel dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie zainwestowałem dwadzieścia tysięcy złotych. No i sprawdzamy, jaki wynik uda mi się osiągnąć na koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Także w tym materiale powiem Wam również o pewnych zmianach w tym portfelu. Dobra, więc na początku powiedzmy sobie kilka słów o samej inauguracji prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych. Tutaj oczywiście w oczekiwaniu na tą inaugurację doświadczyliśmy dosyć sporych wahań na rynku kryptowalut, zarówno jeżeli chodzi o samego Bitcoina, jak i o różnego rodzaju altcoiny. No przede wszystkim na początku mieliśmy spadek o ponad sześć procent, później pompkę do góry o blisko dziesięć procent, następnie ponownie korektę ponad dziesięcioprocentową. No i tak aktualnie Bitcoin kosztuje około stu pięciu tysięcy dolarów. Natomiast przechodząc do samej inauguracji, no tutaj warto powiedzieć o samych executive orders, czyli o rozporządzeniach, które wydaje nowo wybrany prezydent Stanów Zjednoczonych zaraz po objęciu tego urzędu. No i tutaj jeżeli chodzi o sam rynek kryptowalut, na pewno warto powiedzieć, że tak naprawdę żadne z tych rozporządzeń nie dotyczyło stricte rynku kryptowalut. Natomiast oczywiście były poruszane takie kwestie jak wyjście przez Stany Zjednoczone z Narodowej Organizacji Zdrowia, czy też opuszczenie paktu klimatycznego, również jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Natomiast tutaj tych kwestii stricte politycznych poruszał nie będę i skupimy się na tym, co miało wpływ na sam rynek kryptowalut. No i tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o same Executive Orders, no to tak pośrednio dotyczyło go rozporządzenie, w którym Donald Trump uwolnił twórcę portalu Silk Road, czyli można powiedzieć, że takiego nielegalnego marketplace'u, który działał w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego. Natomiast po jego zamknięciu jego twórca został skazany na dożywotnią karę pozbawienia wolności, no i był nazywany jako pierwszy polityczny więzień Bitcoina. A teraz zgodnie z przedwyborczą obietnicą Donalda Trumpa Ross Ulbricht zostanie uwolniony. Natomiast umówmy się, samo to wydarzenie nie będzie miało zbyt większego wpływu na cały rynek kryptowalut. No a idąc dalej, mieliśmy również rozporządzenie mówiące o utworzeniu Departamentu D O J, czyli departamentu zajmującego się wydajnością rządu w Stanach Zjednoczonych oraz ograniczeniem zbędnych wydatków. Tutaj oczywiście na czele tego urzędu ma stanąć Elon Musk, no i oczywiście o samym jego utworzeniu dowiedzieliśmy się już kilka tygodni temu, natomiast w ostatnich dniach ruszyła dedykowana strona właśnie dla tego departamentu. No i jako ciekawostka warto powiedzieć, że na jej stronie głównej pojawia nam się logo popularnego Dogecoina, czyli popularnego projektu kryptowalutowego, który był dosyć mocno hypowany przez Elona Muska jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. No i oczywiście samą pompkę na tym projekcie widzieliśmy w momencie, kiedy sama informacja o utworzeniu tego urzędu się pojawiła. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnie dni, no to sam projekt zachowuje się dosyć spokojnie. Oczywiście zobaczymy, jak będą wyglądały najbliższe tygodnie. Natomiast moim zdaniem w związku z dużym uczestnictwem samego Elona Muska w tych decyzjach rządowych, sam Dogecoin powinien mieć swoje pięć bądź dziesięć minut w ciągu najbliższych miesięcy. No a idąc dalej, taka sprawa stricte dotycząca już całego rynku kryptowalut, no to oczywiście rezygnacja Gary'ego Genslera, czyli osoby, która piastowała stanowisko przewodniczącego S E C u. I jeżeli chodzi o sam rynek kryptowalut, no to ta osoba, myślę, że jest świetnie znana z tego, że rynku kryptowalut po prostu nie cierpiała. No i przez cały okres swojego panowania można powiedzieć, że rzucał on różnego rodzaju kłody pod nogi, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, no bo przecież nie bez powodu chociażby na portalu CoinGecko mamy specjalną kategorię projektów, które zostały okrzyknięte przez S E C jako papiery wartościowe. No i co ciekawe, aktualnie w tym zestawieniu mamy czterdzieści pięć projektów, których kapitalizacja rynkowa wynosi łącznie ponad trzysta trzydzieści miliardów dolarów. No i tutaj nie ma co ukrywać, że jest to pewnego rodzaju bomba dla rynku altcoinów, no bo przecież na tej liście mieliśmy wiele znaczących projektów, jak chociażby Solana, B N B, Cardano czy też Tron oraz Toncoin, których przyszłość można powiedzieć, że stała pod znakiem zapytania, no bo różnego rodzaju batalie sądowe, jeżeli chodzi o taki podmiot jak S E C, przede wszystkim są bardzo kosztowne, no a po drugie też ciągną się latami, o czym świetnie przekonuje się X R P, które oczywiście w ostatnim czasie przeżywa kolejną młodość. No i w związku właśnie z informacją o rezygnacji Gary'ego Genslera cena tego projektu mocno wystrzeliła na przestrzeni ostatnich tygodni. No i aktualnie projekt ten wrócił na poziom cenowy trzech dolarów i dwudziestu centów, co oznacza, że zbliżyliśmy się do poziomu A T H, które było ustanowione na poziomie trzech dolarów i czterdzieści centów. Natomiast uwaga, to A T H zostało ustanowione siódmego stycznia roku dwa tysiące osiemnastego, także przeszło siedem lat temu. Dobra, a więc teraz może powiem Wam, co moim zdaniem będzie miało największy wpływ na rynek kryptowalut w związku z objęciem prezydentury przez Donalda Trumpa. No i tutaj Waszą uwagę chciałbym skierować na to, co dzieje się w obrębie różnego rodzaju ceł, no bo tak naprawdę od momentu, kiedy tylko Donald Trump został ogłoszony zwycięzcą w tych wyborach, od tamtego czasu pojawia się szereg informacji czy też gróźb o tym, że Stany Zjednoczone będą nakładały różnego rodzaju cła na swoich partnerów handlowych. No i tutaj mówimy zarówno o Chinach, jak i Ameryce Południowej, ale również o Europie. No i w związku z tymi informacjami, które tak naprawdę pojawiały się na rynku od przeszło dwóch miesięcy, widzieliśmy bardzo silne umacnianie się indeksu dolarowego, czyli indeksu D X Y, który tak naprawdę od początku września urósł z poziomu okolic stu punktów do nawet stu dziesięciu punktów, które obserwowaliśmy w ubiegłym tygodniu. No i teraz moim zdaniem jest to wskaźnik, który każdy z inwestorów powinien mocno obserwować, ponieważ jak już powszechnie wiemy, indeks Bitcoina jest do dolara skorelowany odwrotnie, co w dużym uproszczeniu oznacza, że w momentach, kiedy obserwujemy umacniającego się dolara, są to zawsze ciężkie okresy dla Bitcoina. No i odwrotnie, w momentach, kiedy to dolar się osłabia, historycznie zawsze widzieliśmy umacniającego się Bitcoina, który wybijał nowe szczyty. Także to, co będzie działo się z dolarem w ciągu najbliższych tygodni, na pewno będzie miało ogromny wpływ również na rynek kryptowalut. No i tutaj oczywiście z jednej strony w ostatnich godzinach w sieci pojawia się wiele materiałów mówiących o tym, że potencjalna wojna handlowa się rozkręca. Natomiast z drugiej strony możemy również znaleźć artykuły mówiące o tym, że Trump jednak ostrożniej podchodzi do nakładania różnego rodzaju ceł w porównaniu do tego, o czym mówił w swojej kampanii. No i jeżeli chodzi o moją subiektywną opinię, no to ja bardziej przychylałbym się właśnie do tej, która mówi o tym, że To jego podejście jest znacznie bardziej ostrożne, no bo w końcu na przestrzeni ostatniego tygodnia widzieliśmy niemałą korektę, jeżeli chodzi o indeks dolarowy, także moim zdaniem ten trend powinien zostać kontynuowany, natomiast jak będzie w praktyce, oczywiście przekonamy się wkrótce. Dobra, więc teraz powiedzmy sobie może słowo o ogólnej kondycji rynku kryptowalut, no bo tak, mamy oczywiście bitcoina, który kosztuje niespełna sto pięć tysięcy dolarów i zanotował on blisko dziewięcioprocentowy wzrost w ciągu ostatnich siedmiu dni. Idąc dalej w tym zestawieniu mamy oczywiście Ethereum, którego cena waha się w okolicach trzech tysięcy dwustu pięćdziesięciu dolarów, natomiast więcej o Ethereum powiemy sobie za chwilę. Natomiast jeżeli mielibyśmy ogólnie podsumować kondycję rynku kryptowalut, no to na pewno warto zauważyć, że mimo ostatnich wahań rynek znajduje się dalej w strefie ekstremalnej chciwości. No i tak na indeksie Fear and Greed Index mamy osiemdziesiąt cztery punkty, co wskazuje nam właśnie ekstremalną chciwość w porównaniu do średniej na poziomie siedemdziesięciu punktów w ubiegłym tygodniu. Natomiast jeżeli spojrzymy na projekty, które w ciągu ostatniego tygodnia notowały największe wzrosty czy też największe spadki, no to możemy szybko zauważyć, że jednak większość tych projektów świeci się dosyć mocno na zielono. W końcu jeżeli chodzi o projekty wzrostowe, no to mamy tutaj chociażby Fartcoina, który zaliczył ponad siedemdziesięcioprocentowy wzrost na przestrzeni ostatniego tygodnia. Oprócz tego mamy takie projekty jak Raydium, S P X sześć tysięcy dziewięćset, które notowały wzrosty w okolicach pięćdziesięciu procent. Natomiast jeżeli chodzi o projekty, które w tym samym okresie doświadczyły dosyć dużych spadków, no to na pierwszym miejscu mamy projekt P G Penguins, który w ciągu ostatniego tygodnia spadł o ponad dwadzieścia dwa procent. Natomiast jak widzicie, no te spadki są zdecydowanie mniejsze. No i możemy ogólnie stwierdzić, że większa część pierwszej setki rynku kryptowalut świeci się jednak mocno na zielono, jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni. Dobra, więc teraz powiedzmy sobie słowo na temat sytuacji samego Bitcoina. Oczywiście jego cena waha się lekko poniżej stu pięciu tysięcy dolarów. No i w oczekiwaniu na samą inaugurację Donalda Trumpa doświadczyliśmy niemałych wahań cenowych. Natomiast na dzień dzisiejszy myślę, że kurz już opadł i możemy sobie ten wykres po prostu oddalić. A jeżeli to zrobimy, no to szybko możemy zauważyć, że wygląda on naprawdę zdrowo. No i biorąc pod uwagę, że od końcówki listopada można powiedzieć, że toczyliśmy się po tej linii trendu spadkowego, no to tak wygląda na to, że trzynastego stycznia odbiliśmy się od niej na dobre. No i aktualnie cena waha się w okolicach tych stu pięciu tysięcy dolarów. No i pojawia się pytanie, jaki kierunek i ruch w którą stronę będzie następny. No tutaj przede wszystkim, zanim przejdziemy do konkretów, ja wziąłbym pod uwagę to, co robią amerykańskie fundusze E T F, no bo tutaj oczywiście w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy uważa się, że to głównie one odpowiadały za wzrosty cenowe na samym Bitcoinie.
Natomiast jeżeli przyjrzymy się temu, co robiły one na przestrzeni ostatnich czterech tygodni, no to możemy szybko uznać ten okres bardziej za wyprzedaż niż jakieś zintensyfikowane zakupy. A biorąc pod uwagę, że w tym samym okresie cena bitcoina wróciła do okolic stu pięciu tysięcy dolarów, myślę, że możemy uznać kondycję bitcoina za dobrą lub też bardzo dobrą. A jeżeli ktoś z Was ma różnego rodzaju wątpliwości, no i na przykład spodziewa się większych spadków, jeżeli chodzi o cenę bitcoina, no to ja chciałbym zwrócić Waszą uwagę i przypomnieć, że aktualnie jesteśmy w momencie, kiedy to do kolejnego z halvingów pozostaje nieco ponad tysiąc sto pięćdziesiąt dni. No i jeżeli spojrzymy na model Stock to Flow, gdzie na cenę bitcoina mamy nałożoną ilość dni pozostałych do halvingu, no to możemy szybko zauważyć, że najbliższe między dwieście pięćdziesiąt a trzysta dni powinny być dla rynku bitcoina, no a co za tym idzie i dla całego rynku kryptowalut, dobre lub nawet bardzo dobre. A jeżeli mielibyśmy powiedzieć coś więcej na temat sytuacji bitcoina, no to na pewno na tym etapie warto powiedzieć, że oczywiście gdzieś w tle ma miejsce rozgrywka na temat tego, czy w Stanach Zjednoczonych powstanie y, Narodowa Rezerwa Federalna oparta na bitcoinie. Natomiast wszystko wskazuje na to, że jeżeli nawet nie będzie to Narodowa Rezerwa Federalna, no to zdecydują się na nią poszczególne stany, no bo tylko w ciągu ostatnich dni pojawiły się takie propozycje ze strony stanów takich jak Massachusetts, a także Wyoming oraz Utah. Także wszystko wskazuje na to, że ten Bitcoin w Stanach Zjednoczonych zakorzeni się na dobre, co dla nas jako inwestorów musi być informacją stricte pozytywną. Dobra, więc teraz powiedzmy sobie kilka słów o sytuacji Ethereum. No i tutaj na pewno warto na wstępie powiedzieć, że oczywiście większość inwestorów, w tym ja, uważa, że Ethereum w obecnym cyklu radzi sobie dosyć słabo. W końcu jego cena wynosi niespełna trzy tysiące trzysta dolarów, co sprawia, że dalej jesteśmy ponad trzydzieści procent od A T H ustanowionego jeszcze w listopadzie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i tutaj oczywiście do pewnego czasu ja również wspominałem, że na poprzednim etapie poprzedniego cyklu Ethereum zachowywało się dosyć podobnie. W końcu w styczniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego jego cena wahała się w okolicach sześciuset dolarów, natomiast nie stanęło to na przeszkodzie, aby na przestrzeni kolejnych dziesięciu miesięcy jego cena urosła o ponad siedemset procent. Natomiast teraz pojawiają się coraz większe wątpliwości, czy ten złoty moment dla Ethereum nadejdzie również w obecnym cyklu, ponieważ aktualnie zbliżamy się już do końcówki stycznia.
No i cena Ethereum, można tak w skrócie powiedzieć, że nawet nie drgnie. No i tutaj oczywiście na początek zwróciłbym uwagę na to, co robią amerykańskie E T F-y. Jakiś czas temu mówiłem Wam o potencjalnym odwróceniu trendu wyprzedażowego, no i o powolnych zakupach, które oczywiście, jak teraz możecie zauważyć na swoim ekranie, w ostatnich dniach miały miejsce. No i chociażby w dniu wczorajszym fundusze te skupiły ponad dwadzieścia dwa tysiące sztuk Ethereum. Natomiast oczywiście takimi zakupami Ethereum świata nie zwojuje. No i jeżeli spojrzymy na ten net flow, jak on wyglądał od momentu startu tych funduszy w lipcu bieżącego roku, to znaczy w lipcu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, no to możemy zauważyć, że oczywiście fajnie, że te zakupy się pojawiły, natomiast oczywiście nie są one zbyt intensywne. No i za pomocą takich zakupów Ethereum bez wątpienia świata nie zwojuje. Natomiast w ostatnich godzinach pojawiła się informacja, która rzuca pewnego rodzaju promyk nadziei, jeżeli chodzi o tą średnioterminową przyszłość Ethereum, ponieważ pojawiła się informacja o potencjalnym wprowadzeniu stakingu do funduszów E T F właśnie w Stanach Zjednoczonych. No i jak możemy przeczytać w tym artykule, tak owy pomysł pojawił się jeszcze podczas poprzednich rządów, poprzedniej władzy, natomiast wtedy ta opcja została odrzucona, a w związku ze zwycięstwem Donalda Trumpa teraz te drzwi mają się otwierać na nowo. No i oczywiście, jeżeli tak owy staking zostałby wprowadzony do tych funduszy E T F, wpłynęłoby to na ich rentowność, co za tym idzie, powinno przyciągnąć również dużo większą ilość klientów. Jeżeli chodzi o moje subiektywne zdanie, ja osobiście nie jestem przekonany, czy będzie to miało pozytywny wpływ na cenę Ethereum w długim terminie, natomiast jeżeli chodzi o taki termin krótki, oczywiście może pojawić się pewnego rodzaju hype. No i oczywiście duża część osób na tym rynku czeka, aż to Ethereum zapoczątkuje wzrosty i będą one wstępem do pewnego rodzaju alt seasonu. Dobra, a więc teraz krótko podsumujemy inne ciekawe informacje z ostatnich dni i na koniec przejdziemy do projektu Portfel dwa tysiące dwadzieścia pięć. Także na początek powiedzmy sobie o platformie Rumble, czyli platformie wideo o wartości trzy i sześć dziesiątych miliarda dolarów, która ogłosiła po pierwsze, że zakupiła pierwsze bitcoiny do swojego skarbca. Bitcoiny o wartości dwudziestu milionów dolarów już do niego trafiły, natomiast platforma planuje również kolejne zakupy w przyszłości. Także mamy tutaj przykład kolejnej firmy, która chce bitcoina skupować i uznaje go za świetne aktywo do przechowywania wartości w czasie. No a idąc dalej, oczywiście mieliśmy również wypowiedź Donalda Trumpa w nawiązaniu do rezerwy strategicznej opartej na bitcoinie w Stanach Zjednoczonych, o której już w tym materiale trochę sobie powiedzieliśmy. Natomiast kilka, kilkanaście godzin temu pojawiła się również informacja, Mówiąca o tym, że Trump byłby otwarty, aby w tej rezerwie pojawiły się chociażby takie kryptowaluty jak U S D C, X R P czy też Solana zamiast samego Bitcoina. Także no jest to informacja na pewno bardzo ciekawa i moim zdaniem być może Donald Trump chce nam rozkręcić również potencjalny alt season, a nie tylko wzrosty na Bitcoinie, jak to uczynił dotychczas. Dobra, i na koniec informacja bardziej w ramach ciekawostki, ponieważ nie jest ona stricte związana z rynkiem kryptowalut. Natomiast jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, no to jeszcze za poprzedniej władzy został podpisany dekret banujący TikToka na terenie całych Stanów Zjednoczonych. Natomiast w związku z nowo wybranym prezydentem, czyli Donaldem Trumpem, został podpisany dekret opóźniający tego bana o siedemdziesiąt pięć dni. Był to jeden z tych executive orders, o których mówiłem Wam na początku tego materiału. Natomiast to, co jest w tej sprawie ciekawe, jest to fakt, że aktualnie Stany Zjednoczone pracują nad odkupieniem pięćdziesięciu procent udziałów właśnie od TikToka, no bo jak to mówią Stany Zjednoczone, jeżeli pięćdziesiąt procent udziałów będzie należało do nich, no to wtedy TikTok jest bezpieczny. Jeżeli te udziały nie będą w ich rękach, no to wtedy pozwolenia na działanie TikToka po prostu nie ma. No i jako ciekawostka myślę, że również warto wspomnieć, że potencjalnym nabywcą wskazanym przez Donalda Trumpa jest Elon Musk, także tutaj też pojawia się szansa, że majątek tego człowieka zostanie w najbliższym czasie jeszcze znacznie zwiększony. Dobra, a więc na koniec powiedzmy sobie o projekcie Portfel dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jeżeli jeszcze o nim nie słyszeliście, no to teraz na waszych ekranach pojawiają się jego główne założenia. No i tak pokrótce chodziło o inwestycję dwudziestu tysięcy polskich złotych na początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Inwestycja w dziesięć projektów, z czego dziesięć z nich jest z pierwszej setki market capu. No i projekt dziesiąty może być spoza pierwszej setki, co oznacza, że może mieć znacznie niższą kapitalizację rynkową. No i jeżeli chodzi o dalsze założenia, no to przede wszystkim planuję zakończenie tej inwestycji przed końcem roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Także na koniec roku czeka nas również pewnego rodzaju zabawa, gdzie wybierzemy inne aktywa, aby ulokować środki z tej inwestycji. Natomiast teraz przechodząc już do rzeczy, no to jeżeli chodzi o aktualny stan portfela, no to jego saldo wynosi niespełna pięć tysięcy trzysta dolarów, co oznacza wzrost na poziomie pięciu procent na przestrzeni tych przeszło trzech tygodni, od kiedy ten projekt wystartował. Natomiast jeżeli chodzi o projekty, które aktualnie się w nim znajdują, no to przede wszystkim Projektem, który zarobił najwięcej, jest projekt Raydium, sześćdziesiąt procent, co przekłada się na około trzysta dolarów. Na miejscu drugim mamy projekt Gate od giełdy Gate kropka i o, czterdzieści procent wzrostu, co przekłada się na około dwieście dolarów zysku. Jeżeli chodzi o pozostałe projekty, no to mamy projekty na niewielkim plusie jak Kaspa, Injective czy też Render. Natomiast nie obyło się również o projektów, które w tym okresie zanotowały spadki. No i tutaj na minusie mamy projekt Mantle trzy procent, Shiba Inu niespełna siedem procent, Pepe niespełna jedenaście procent. No i bez wątpienia coś złego zadziało się z projektem Osaka Protocol, który zanotował blisko czterdziestoprocentowy spadek na przestrzeni ostatnich trzech tygodni. Natomiast ja z tego projektu nie chcę rezygnować i go w swoim portfelu pozostawiam. Natomiast projektem, który z tego zestawienia wypada, jest, y, projekt B N B, który wyprzedałem na stracie na poziomie sześciu dolarów. Natomiast tym oczywiście nie będziemy się przejmować. Natomiast pozostałe czterysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów przeznaczyłem na zakup Dogecoina przy średniej cenie na poziomie trzydzieści pięć i osiem dziesiątych centa. Także zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ja osobiście, tak jak wspomniałem wcześniej, uważam, że najbliższe tygodnie przyniosą mniejszy bądź większy hype na samego Dogecoina. Także zobaczymy, czy ta decyzja okaże się trafna. No i tak jak widzicie, na tą chwilę jesteśmy trzysta dolarów na plusie. Oczywiście za nami dosyć spore wahania na rynku kryptowalut. No i ja osobiście obstawiam, że najbliższe dwa trzy miesiące powinny nam tą sytuację znacznie odwrócić. No i na dzień dzisiejszy to już wszystko. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to ja chciałbym tylko przypomnieć o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No a na dzień dzisiejszy to już wszystko, także dzięki, do usłyszenia, cześć!